Mam tutaj dwie jednostki transportowe, dwie jednostki sprzętowe. Jedna nazywa się Dromader i służy do transportu wyposażenia żołnierzy drużyny piechoty. Natomiast drugie podwozie jest jako podwozie Tales, które służy jako nośnik systemu ochrony granic. Zamontowane na nim czujniki, sensory, jest w stanie wykryć ruch, ewentualnie wtargnięcie do strefy zakazanej i podjęcie reakcji. Jeżeli wykryje zagrożenie, wtedy przekazuje tą informację do centrum dowodzenia i tam operator podejmuje decyzję o reakcji. Te urządzenia są podobne do dronów, które w tej chwili są wykorzystywane jako bezzałogowe statki powietrzne, natomiast one są jednostkami lądowymi sterowanymi zdalnie.